Witajcie, kochani, na prostej historii. Dzisiaj opowiem wam o pierwszym królu Polski. Nazywał się Bolesław Chrobry. Co miał za ciekawe życie ten człowiek. Słuchajcie, mając 5 lat, jego tata pojechał na bitwę. Na bitwę pod Cedynię. Chwycił swój miecz, wziął zbroję swoich żołnierzy, no i pojechał walczyć. No i wywalczył. Pokonał tam niemieckiego margrabiego. No a później miał się stawić na sąd do Quedlinburga. Nie stawił się po raz pierwszy, no później w końcu był zmuszony. Wiecie co? Cesarz uznał, że za tą bitwę musi oddać swojego syna, pięcioletniego Bolesława, do Magdeburga na wychowanie, jako gwaranta pokoju, jako takie zabezpieczenie na wypadek, gdyby Mieszko I chciał znowu najechać na ziemię niemieckie. No i rzeczywiście musiał tak zrobić, więc mały pięcioletni Bolesław jedzie sobie, słuchajcie, do więzienia. No w pięknym pałacu, co prawda, do Magdeburga, ale jednak jest to więzienie. Mówią tam tylko po niemiecku.
Name und Vorname?
Grzegorz Brzęczyszczykiewicz. Brzęczyszczykiewicz. Grzegorz.
Nie wiem, czy to się podobało małemu Bolesławowi, przecież samo słowo niemiecki to znaczy niemy, czyli dla nas zwyczajnie niezrozumiały. Kochani, spędził tam, no na szczęście niezbyt długo, bo ten okrutny cesarz szybko zmarł. Natomiast, co jest bardzo ciekawe, kochani, w 973 roku to miało miejsce. Czy wiecie, że w tym samym roku, w 973, właśnie do Magdeburga na nauki przybywa Wojciech, który zostanie potem świętym, znany wam przecież. I ten święty Wojciech tam przyjechał już jako nastolatek, no ale to słowiańska krew, więc można powiedzieć ziomek. Pewnie się poznali razem z Bolesławem. No i później już łatwiej im było pewnie w nawiązywaniu jakichś kontaktów. Bolesław walczył, Bolesław tam pewnie nie uczył się tak jak święty Wojciech. Święty Wojciech pobierał nauki od Adalberta, od którego potem przyjął na bierzmowaniu imię. Bo później co się dzieje? Kochani, kiedy ma 10 lat, umiera jego matka. Umiera Dobrawa. Dziecko zostaje półsierotą. I tutaj można zadać pytanie. Taka jest historia, kochani, że warto pytać. Zastanówcie się. Nie daj Boże, umiera wam mama, macie 10 lat. I teraz tak, tata sprowadza sobie jakąś Niemkę do swojego domu. Wy nie bardzo już ten język polubiliście, bo przed chwilą musieliście go słuchać, jak byliście w niewoli. A więc macie już 10 lat. A we wczesnym średniowieczu taki dziesięciolatek, no już miał co bądź do powiedzenia. No i Możecie zadać pytanie, czy ten młody człowiek wyruszył dalej w podróż ze swoim ojcem Mieszkiem, czy został z macochą? Może trochę spędzał czasu z macochą, ale bez wątpienia podróżował ze swoim ojcem. Czyli widział, jak się pokonuje kolejne ziemie, jak się sądzi ludzi, przyznaje ziemię albo pozwala budować nowe grody nowym kasztelanom. Więc widział, jak się sprawuje władzę od najmłodszych lat. Był dość pulchny, jak to opisują kronikarze. W 992 roku umiera Mieszko I. Otrzymuje we władanie spore tereny. Dowiadujemy się, jakie tereny z wspomnianego już wcześniej w poprzedniej lekcji o Mieszku I, pamiętacie, z jego testamentu. Nazywał się Dagome Judex, a więc dość spory obszar młodzieniec otrzymuje. Co dalej robi? No, walczy dalej. Zajmuje nowe tereny. Zajmuje, wyrywa jakby z Rusi grody czerwieńskie, a cesarzowi ziemię Milsko i Łużyce. Są to ziemie, co prawda, Słowian połabskich, no ale jednak w dominium, czy w zarządzaniu dotąd samego cesarza. No, na południu też zrobił niezły numer, bo tam najechał na Pragę i nawet tam rok zarządzał tą Pragą jako książę, zwierzchnik tych ziem. Zajął oczywiście Śląsk. No, powiększył swoją domenę. Czytamy, że jego armia w porównaniu do Mieszkowej zwiększyła się wielokrotnie. Buduje wiele grodów. Co się dzieje? W pewnym momencie w 997 roku przybywa do niego jego stary kumpel Wojciech. Wojciech przybywa, a Bolesław mówi, no w jakim celu przybywasz do mnie? A on mówi, nie do ciebie, ja tylko przyjeżdżam przez twój kraj, przybywam do kraju Prus, tam chcę ich nawracać. No to Bolesław mówi, przyjacielu, dam tobie drużynę moich najdzielniejszych wojowników. A on mówi, nie. Wojciech mówi, nie, będę nawracał tak jak Pan Jezus, a nie tak jak, a nie będę nawracał mieczem. No i poszedł sobie ten, machnął ręką, słuchajcie, tutaj niedaleko stąd, niedaleko naszego grodu, bo 7 kilometrów zaledwie stąd, znajduje się sanktuarium świętego Wojciecha, w którym znajdują się szczątki ciała tego męczennika, więc gdybyście chcieli kiedyś przyjechać do grodu, czy potem sobie pomodlić się, to bliziutko, naprawdę można nawet rowerem albo iść na spacerek. Piękna droga zresztą polna. I kochani, to jest też bardzo ciekawe, to jest ostatnie miejsce przed swoją wspaniałą wyprawą łodzią, bo tutaj właśnie ten gorzędziej, w którym znajdują się te szczątki świętego Wojciechu, jest na pięknej górze nadwiślańskiej, więc on tam wsiadł w tą łódkę, popłynął do Zalewu Wiślanego, no i tam miał zostać, jak wiecie, przez tych pogan, Prusów, no ścięty. Są dwie tradycje. Jedna mówi, że została mu ścięta głowa i taka pojawia się na tych wspaniałych naszych drzwiach gnieźnieńskich, a druga teoria głosi, że jego bok był przebity włócznią. No, nie wiem, czy Czy dopuściliby się takiego czynu, biorąc pod uwagę, że jest to nawiązujące do śmierci samego Pana Jezusa. Co się potem wydarzyło? Bolesław chce wykupić ciało męczennika. Co jest też bardzo ciekawe, no, Gal Anonim, ten, który opisuje to zdarzenie, pisze, że zapłacił za niego tyle złota, ile sam święty ważył. Nie wiadomo, przecież miał tyle armii, że mógłby pewnie tam wejść i od razu spustoszyć i wziąć to ciało męczennika. No, a po prostu w każdym razie zabiera to ciało męczennika, zawozi je do Gniezna, tam je chowa. No i co się dzieje? Słuchajcie, Wojciech zostaje uznany za świętego. Zresztą jego przyjaciel papież i drugi przyjaciel cesarz szybko tą jego nominację na świętego ustanawiają. Kochani, w 999 roku, pod koniec tego roku, zdaje się od października aż do kwietnia, Otton III wyrusza pierwszy raz w historii na pieszą pielgrzymkę. Nie z korowodem wspaniale ubranych i uzbrojonych wojowników, tylko też chciał, tak jak wzorem Pana Jezusa, prawda, sobie pomalutku przechodzi tam, no i w końcu dociera na święta, w kwietniu dociera do grobu męczennika. Bolesław go przywitał wspaniale. Najpierw pomodlili się przed grobem świętego, przed relikwią świętego w Gnieźnie, w katedrze, a następnie Bolesław zaprosił swojego przyjaciela, cesarza, bądź co bądź, na wspaniałą ucztę. Oj, impreza była nie z tej ziemi. Z tego, co pisze Gall Anonim, złota było i srebra tyle, że sam cesarz Otton III się zachwycił. Pierwszy raz widział też tak piękne pewnie stroje. Według relacji tego kronikarza Gala Anonima, dosłownie to brzmiało tak, kochani. Nie godzi się, aby tak wielkiego władcę tylko księciem nazywać. I miał wtedy tą koronę, ten diadem swój cesarski zdjąć ze swojej głowy, założyć na głowę Bolesława. Potem też miał wziąć włócznię, kochani. Zobaczcie, podczas tej uczty, to jest włócznia świętego Maurycego, zobaczcie, taka przepiękna włócznia. To jest Maurycy, to był, słuchajcie, legionista, który, no właśnie, był chrześcijaninem i został za to ścięty. Według jednej z tradycji też tą włócznią miał zostać przebity bok Pana Jezusa, który w ten sposób miał skonać na krzyżu. Więc tą włócznię przekazuje cesarz Bolesławowi i mówi do niego, kochani, przekazuję tobie włócznię świętego Maurycego jako gwarancję suwerenności twoich ziem, czyli wolności. Nie jesteś od nikogo zależny. Twoja ziemia jest wolna. No, wielka sprawa. Kochani, dodatkowo, no później Bolesław chciał się jakoś podziękować swojemu wielkiemu gościowi, no i postanowił, że przekaże mu drużynę swoich najdzielniejszych wojowników. Więc od razu Chciał zaprezentować swój majestat. Podobno jeszcze według relacji ci goście, którzy uczestniczyli w tej uczcie, mogli sobie wziąć te wszystkie złote sztućce, których tam miało być bez liku. No, wspaniała sprawa. Biorąc pod uwagę fakt, że cesarz zakłada na głowę naszego Bolesława koronę, można było uznać za akt koronacji. Pamiętajcie, że to jest rok tysięczny. Zjazd w Gnieźnie to jest rok tysięczny. A więc można przypuszczać, że to jest akt koronacji. Ale kogo? No właśnie. Cesarz Otton III miał wspaniałego nauczyciela. To jest bardzo ważne. Jak sami wiecie, dobry nauczyciel to podstawa. A więc ten jego nauczyciel, Sylwester się nazywał, to biskup, a potem został papieżem, bardzo mądry człowiek, tak powiedział, tak go nakłonił, aby cesarz później, młody człowiek, zobaczcie ile ma lat, o, zobaczcie ile miał lat, jak rządził, to takie może zadanie domowe. Postanowił, że stworzy Europę, silną chrześcijańską wspólną Europę. Królem wszystkich narodów słowiańskich miał zostać właśnie nasz książę, a potem król Bolesław. Prawda? Wielka sprawa. No, wszystko super. Nawet nazwał go swoim przyjacielem. No, niestety sam Otton III niezbyt długo żył, dlatego, bo w 1002 roku umiera. Schedę po nim przejmuje Henryk II. Tu już nie ma takich dobrych relacji niestety. Bolesław wykorzystuje nawet sytuację tej walki o tron w Rzeszy Niemieckiej i zajmuje Milsko i Łużyce. No właśnie. Zajmuje, jak wcześniej wspomniałem, również Grody Czerwieńskie. No i jeszcze wjeżdża do Czech. Jest wielkim władcą. W roku swojej śmierci jest również koronowany. Ciekawe dlaczego, skoro wcześniej przyjął koronę, może władcy ówczesnej Europy nie godzili się na to, aby no właśnie został koronowany przez cesarza, to przecież papież musi wyrazić na to swoją zgodę. A więc w 1025 roku Bolesław zostaje pierwszym królem Polski. Polska jest silna, ma wiele grodów, wiele tych grodów Bolesław zbudował, ale zdarzyło się podczas tej uczty jeszcze coś bardzo ważnego, kochani. Powstało arcybiskupstwo i biskupstwa. To jest bardzo ważna rzecz, bardzo ważna wiadomość, dlatego że wraz z nadejściem chrześcijaństwa, oprócz oczywiście tego, co najważniejsze, a więc naszej wiary w Pana Jezusa i w Jego nauki, dochodzi do ustanowienia jakiegoś porządku. Powstają parafie, zaczyna książę wiedzieć, ile ma swoich poddanych, zaczyna wiedzieć, gdzie te ziemie się znajdują w końcu. Więc to było bardzo potrzebne. Dowiedzcie się, kochani, gdzie powstało arcybiskupstwo i kolejne trzy biskupstwa na terenie Królestwa Bolesława Chrobrego. Chrobrego, czyli odważnego. Już wiecie, dlaczego odważny, prawda? To był odważny władca, nikogo się nie bał.
Był zresztą Jarosław Mądry, z którym walczył, sam stwierdził, że to odważny gość podczas jednej z bitew, nawet chcąc go obrazić. Wiecie co, Jarosław kiedyś powiedział do niego przed bitwą podobno, że no, jest taki gruby ten Bolesław wasz, że nie może wejść na konia. A ten mu na to miał krzyknąć: jeszcze dzisiaj twoje konie będą broczyły w waszej krwi. Tak, był bardzo odważny, kochani, ten nasz pierwszy król. Dziś możecie go zobaczyć na nominale 20-złotowym na przykład, ale też wiele szkół nazwanych jest imieniem Bolesława Chrobrego. W większości miast są ulice jego imieniem. Został on bardzo dobrze określony przez Gala Anonima jako ten wielki, odważny. Co zdarzy się za chwilę? No właśnie. Jego syn Mieszko II już nie będzie niestety miał tyle szczęścia, ale i sytuacja polityczna czy wokół naszego kraju nie będzie zbyt szczególnie dla niego pomyślna. Kochani, mam nadzieję, że ta lekcja Wam się przyda. Mam nadzieję, że dobrze Wam się oglądało. Życzę Wam, żebyście tutaj wykorzystali ten trudny i smutny czasem czas, bo przecież musicie często siedzieć w domach. Bardzo Wam też współczuję, kochani, bo to nie jest takie proste wcale. Moi synowie tak samo szaleją, co chwilę chcą wyjść, co chwilę chcą coś zrobić, ale niestety warunki są takie, a nie inne. Więc starajcie się, kochani, zająć czymś dobrym. Tego Wam życzę. Wykorzystajcie dobrze swój krótki czas na ziemi, bo drugiego nie będzie przecież. A historia to wspaniała dziedzina, bo przecież odkrywając karty przeszłości, możemy dowiedzieć się, co będzie w przyszłości. I o to chodzi w historii. Ona daje nam siłę, daje nam tożsamość, daje nam nasze miejsce w Europie, na świecie, w naszym domu. Dowiedzcie się, może takie zadanie domowe, jak ktoś chce, tylko i wyłącznie oczywiście, bo tak naprawdę wiedza, jak wiecie, jest tylko dla tych, którzy chcą ostatecznie. Dowiedzcie się może, jakie macie najstarsze, wczesnośredniowieczne korzenie wokoło swojego domu. Czy jest może jakaś budowla kultury romańskiej, albo są jakieś, na przykład jest jakiś klasztor, albo jakieś zapiski, które przypominają o tamtych wydarzeniach. To bardzo ciekawe. Albo jakieś na przykład stare drzewa, jak zobaczcie dąb, tak? Dąb Bartek, zobaczcie też przecież przeszło 700 lat ma prawdopodobnie. A więc dowiedzcie się. Bardzo ciekawe. Ciekawy jestem, możecie nawet wysłać do nas później swoje prace na kerin@kerin.pl. Zapraszam. Ja za dzisiejszą lekcję bardzo serdecznie Wam dziękuję. Życzę Wam mądrości, odwagi i radości. Wszystkiego dobrego, kochani.